A dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, przyjechał właśnie do mnie kurier, dlatego zamknę już tą bramę, bo jak przyjechał, to bramę można zamknąć i przywiózł mi coś, na co czekałam jakieś, ja wiem, słuchajcie, trzy tygodnie. Zamówiłam takie ciekawe rzeczy, które chciałabym przetestować i w związku z tym, że chciałabym je przetestować, to chciałabym się podzielić z Wami hmm, tym asortymentem, który zamówiłam, więc biorę paczki pod pachę i idziemy je otworzyć. Zobaczycie, co ja takiego wybrałam i dlaczego ja to wybrałam. Także zapraszam za mną, wszystko Wam pokażę. Idziemy do czerwonego domku otworzyć. Zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście w tle głośne odgłosy, no bo jesteśmy na budowie, jak wiecie. Około trzech tygodni temu zamówiłam te wszystkie przedmioty, które tutaj widzicie na tak zwanej platformie zakupowej Temu. Temu to taki internetowy marketplace, który pozyskuje najlepszych sprzedawców, najlepsze produkty, najlepsze marki na całym świecie. Jest kilka korzyści, dla których warto tak naprawdę zrobić u nich zakupy. To przede wszystkim korzystne ceny, dostęp do wielu różnych kuponów. To jest darmowy, darmowa wysyłka i darmowy zwrot w przeciągu dziewięćdziesięciu dni od zakupu. Dlatego warto skorzystać z tych korzyści i warto spróbować ich produktów. Najlepszym sposobem, żeby zrobić u nich zakupy, jest pobranie sobie aplikacji. Aplikacji na telefon, dzięki której w łatwiejszy i przystępniejszy sposób możecie dokonać zakupów nie tylko tych przedmiotów, ale jakichkolwiek Was interesują, ponieważ Temu to taki naprawdę wielobranżowy sklep, gdzie naprawdę wiele różnych produktów możecie od ubrań po właśnie akcesoria kuchenne sobie znaleźć, czy też ogrodowe. Więc zachęcam Was do pobrania aplikacji, skorzystania z mojego kodu Tego unikalnego, który właśnie w tej chwili Wam się wyświetla na ekranie, bądź kodu Q R, który tutaj również widzicie, ponieważ dzięki temu kodowi macie dostęp do zniżek. I to są zniżki w wysokości dziewięćdziesiąt procent od ceny regularnej na te produkty, które ja dokładnie sobie wybrałam. Ale dzięki temu kodowi macie dostęp również do błyskawicznych okazji. Dlatego naprawdę zachęcam Was do tego, żebyście przejrzeli sobie ich ofertę i znaleźli odpowiednie rzeczy dla Was. A ja w tej chwili powiem Wam, co ja zamówiłam, bo dokładnie na to macie minus dziewięćdziesiąt procent upustu. I teraz tak, to jest kilka pozycji, jak widzicie. Zacznę od tych może najdrobniejszych. Zamówiłam sobie dwa takie nożyki drewniane do smarowania czy masła na pieczywie, czy dżemów, czy miodów, czy do wyciągania jakichś marmolad. Po prostu naprawdę wielofunkcyjne w użyciu takie małe, drobne urządzonko, czy do mieszania różnych produktów. Zamówiłam sobie dwie takie lniane torebki. To są torebki do przechowywania pieczywa, warzyw, owoców, bądź czegokolwiek sobie życzycie. Ja na przykład ostatnio suszyłam w tych lnianych torebkach kwiaty chabru. Zamówiłam również takie dwa koszyczki fermentacyjne do wyrastania chleba. One mają też taką e, lnianą tutaj wyściółkę. Zamówiłam z tych jeszcze drobniejszych rzeczy również papier do pieczenia. To jest taki, wiecie, wielofunkcyjny papier do pieczenia, bo tak naprawdę na takich papierach możemy wypiekać nie tylko pieczywa, nie tylko ciasta, ale możemy piec mięso, rybę, warzywa, cokolwiek, do czegokolwiek nam jest to potrzebne. No i rzeczą, na którą najbardziej czekałam, jest ten oto tutaj garnek żeliwny, emaliowany. On jest naprawdę dosyć ciężki, występuje w trzech pozycjach kolorystycznych. Ten, który ja wybrałam, to jest biel perłowa i to jest naprawdę garnek, który możecie używać zarówno na kuchenkach indukcyjnych, gazowych, elektrycznych, czy bądź w takim piecu opalanym drewnem, jak my tutaj posiadamy w naszej zagrodzie. Ja te wszystkie tutaj produkty będę wykorzystywała do pieczenia chleba. Będę piekła chleb na prawdziwym żytnim zakwasie. Linki z opisami do tych wszystkich przedmiotów znajdziecie w opisie mojego filmu. Dlatego zachęcam Was do rozwinięcia opisu i kliknięcia w link na daną rzecz, która ewentualnie Was interesuje, by być odesłanym bezpośrednio do danego przedmiotu. Ja osobiście będę jeszcze zamawiała sobie ten oto garnek żeliwny. Posłuchajcie, ja już go przetestowałam.
Ja już piekłam w nim chleb i on się upiekł i naprawdę był świetny. I teraz specjalnie dla Was powtórzę cały ten proces, żebyście my, Wy mogli zobaczyć, że rzeczywiście warto i naprawdę polecam, ponieważ do tej pory nie znalazłam żadnego minusa, żeby móc się do czegokolwiek tutaj móc, nie wiem, przyczepić, tak? Także naprawdę y, uważam, że rzeczy są dobrej jakości, godne polecenia i przetestowane przeze mnie, dlatego mogę naprawdę z czystym sumieniem polecić Wam ten zestaw, czy cokolwiek pojedynczego stąd, co ja tutaj Wam zaprezentowałam. Więc co? Idziemy sprawdzić, czy garnek zmieści się do naszego pieca chlebowego. Więc co? Działamy. Robimy zakwas, robimy ciasto, przekładamy do tych oto fermentacyjnych koszyczków, wkładamy do garnka i będziemy piec. Zobacz ze mną, jak wyglądał cały ten proces od początku do końca. Buziaki dla Was, kochani. Życzę Wam wszystkim udanych zakupów. No i dla mnie najważniejsze jest teraz to, czy ten garnek zmieści się w tym oto, w tym oto tutaj piekarniku, więc tadam! Zmieścił się, więc teraz sprawdzamy w piecu chlebowym, czy się zmieści. Voila! Dwa pojemniczki, jeden do mąki, z ważenia mąki, drugi do zważenia ciepłej wody. Woda w temperaturze pokojowej trzydzieści siedem stopni.
Mamy to. Bochenki zostawiamy na blacie na dwadzieścia minut bez przykrycia, żeby odpoczęły i lekko się spłaszczą. Po dwudziestu minutach startujemy, powtarzamy to, co przed chwileczką zrobiłam i później będziemy używać tych oto koszyczków. Koszyczki, słuchajcie, są ratanowe. Ja mam w dwóch kształtach. Jak widzicie, taki bardziej podłużny, walcowaty i typowy okrągły. To jest wszystko ściągalne, to są lniane e, takie wyściółki, można powiedzieć. No. Tak. Więc za chwilę, jak powtórzę tamten krok, będziemy ładować nasze bochenki do tych oto właśnie tutaj koszyczków fermentacyjnych do wyrastania chleba. Działamy.
Teraz bochenki do lodówki na dwie godziny w tych oto właśnie tutaj koszyczkach, które ja przykryłam taką właśnie sobie zasłonką, więc lądują do lodówki. Żeby papier lepiej się formował, zwilżam go sobie wodą. Nie tylko do pieczenia chleba, ale również jeżeli używacie takiego papieru do pieczenia ciast, czy na przykład jakiś tam sheet pan dinner wykonujecie, czyli wykonujecie sobie jakieś takie pieczone czy warzywa, czy mięsa, używając właśnie papieru do wypieków, to warto sobie go zwilżyć. Zaraz Wam pokażę, jak ja to robię. I zobaczcie, po zmoczeniu on już nie szeleści. Widzicie, jest plastyczny, jest mięciutki i możecie go formować tak naprawdę jak tylko sobie życzycie, jak tylko sobie chcecie. Więc przechodzimy do kroku kolejnego. Przekładamy nasze gotowe bochenki na ten właśnie papier.
Ale ładowność tego pieca to jest wielka.
Ładowność.
Ile to się niesie. Drewno to masakra. Dobrze.
Fajnie. Piec jest rozhajcowany na maksa. Mi już tutaj jest gorąco. Zobaczcie, ile jest żaru w środku. Tu jest ukrop. Uh! Otwieramy po to, żeby... Ale tu jest aż jak, jak w prawdziwym gorącym piecu.
Postawimy sobie. Opa, ile pary poszło. I odkryjemy sobie przykrywkę i wstawimy sobie jeszcze na pięć dziesięć minut, żeby złapał temperaturę, ale tym razem wstawimy sobie na środek całego paleniska. Pokaż. Wstawimy sobie na środek całego paleniska, żeby nie złapał mocniejszej gdzieś tam barwy sobie w jakimś tam miejscu. No i tak pięć dziesięć minut, żeby złapał sobie taką kolorową skorupkę, czyli tak jak w piekarniach mówimy, bardziej wypieczony czy mniej wypieczony? No to wypieczemy sobie bardziej. dziesięć minut później do piecu. Uff. Trzeba wyciągnąć ostrożnie. Uh. Przypiekł się. A, pyk. No i trzeba to... Jaki gorący! Chleb wypieczony. Wypieczony porządnie. Skorupa twarda i od dołu, i od góry. I mamy, ja muszę trzymać w rękawicach bez gorący. I jest, słyszycie? Jaki jest mięciutki. O, i chrupiący w środku. Wiadomo, on musi lekko wystygnąć, zanim my go rozkroimy w środku, żeby zobaczyć, jak ten chleb na tym prawdziwym żytnim zakwasie nam wyrósł w środku, jak ten zakwas pracował tutaj razem z tym chlebem i piecem, żeby stworzyć taki piękny oto tutaj bochenek chleba. Więc mogę z czystym sumieniem polecić naprawdę ten garnek żeliwny, emaliowany. My tutaj go, jak widzieliście, użyliśmy w takim piecu chlebowym opalanym czystym tylko i wyłącznie drewnem, ale tak jak mówiłam, on jest dostosowany do płyt i elektrycznych, i gazowych, i indukcyjnych, i właśnie do takich piecy również. Więc ja na pewno będę zamawiała kolejny. To jest garnek, w którym nie tylko można takie chleby wypiekać, ale również można piec z nim mięsa i dania jednogarnkowe. Także u mnie się mieści, swoją funkcję spełnił, więc nie zapomnijcie wejść w opis tego oto filmu, żeby sobie znaleźć link do tego właśnie garnka żeliwnego, emaliowanego. Polecam Wam zakupy w Temu. Pamiętajcie skorzystać z mojego kodu rabatowego, który Wam się tutaj w tej chwili wyświetla, i udanych zakupów, kochani, Wam życzę. Chleb to czuć w całym domu. Ja przez drzwi tarasowe wychodzę do zewnątrz, bo będziemy kroić teraz ten nasz chleb, oczywiście bez noża, nieprzygotowana, ale zobaczymy, jak on wygląda w środku.
Ale ciepły, gorący.
Gorący jest.
No.
Mhm, mhm, mhm.
Aż widać, jak paruje.
Tak.
Uh, pokaż go tutaj do kamery, go pokaż. Nie, nie, wyżej tu, o tu. No. Jest. Tylko tyle, że po prostu on musi wystygnąć. Pachnie niesamowicie chlebem. Zapachu nie jestem w stanie Wam oddać. On już tutaj, przez to, że został ukrojony, to wysycha w środku, ale chcę Wam jeszcze na sam koniec pokazać, że jak już sobie taką kromkę ukroimy, to właśnie tym oto przyrządem możemy sobie posmarować masełkiem ten chleb. I tak jak pamiętacie, na początku filmu pokazywałam Wam te oto lniane torebki i ja właśnie sobie je wykorzystam. Pyk! Jakby to Aleksia powiedział. Spakujemy sobie to do środka, żeby nam nie zginęło. Teraz do przewiezienia tego chleba, żeby on się nie uparował, a żeby dalej sobie stygł, a właściwie dalej się stygł, więc moje chleby gotowe i do domu. Jestem zadowolona z moich wypieków, więc chlebki jadą ze mną do domu. Zapakuję je sobie już do samochodu, bo nasz dzień dzisiaj już właśnie dobiegł końca. To, co mieliśmy zrobić, zrobi-, zrobiliśmy. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. A teraz chlebki lądują w samochodzie i jadą ze mną do domu. I widzimy się w niedzielę o godzinie dziesiątej. Zapraszam Was wszystkich serdecznie z powrotem w komplecie na nasz kanał. Cześć, czołem, trzymajcie się.